Tu, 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 du, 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 du. Pam, pam.
I witajcie widzowie, zakończyliśmy tutaj y, serię z ziemniakiem, y, gorącym ziemniakiem. Następna seria dwa tysiące dwudziesty szósty czerwiec, więc pamiętajcie, wtedy rozpocznie się seria numer dwa odcinka, a ja niestety przegrałem tą serię. I jest tu jeden zero dla Belwedera. I oto dla ciekawostek tyle zrobiłem wyświetleń z, i, z YouTube'a, Instagrama i TikToka. Oczywiście mogą się różnić w zależności, ile ten film najnowszy będzie miał wyświetleń, ale nie liczę teraz tego, co jest tutaj, więc co? Dziękuję wam bardzo, że oglądacie moje serie. Dziękuję wam bardzo też, że wam się podoba ta seria. No i co? Następna seria w niebawem. W czerwcu przewiduję to, więc tak niebawem. I jeszcze co najlepsze, yy, będzie sprawdzane, bo tutaj były wiele błędów, mówiliście, więc będzie to sprawdzane, każdy nagrany film. Więc co, się z wami żegnam i do następnej serii Ziemniaka. Elo!